Siema, witam bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Ponciak. I witam was, słuchajcie, w powrocie serii memiarzy na mój główny kanał. Jeżeli ty też się cieszysz z tego, że seria memiarzy wraca na nasz główny kanał, w tym momencie walnij łapę w górę, pamiętaj o subskrypcji z dzwoneczkiem na tym kanale oraz pamiętajcie o kodzie twórcy Nitashi Podłoga. Dzięki wielkie byczki! No i co, bez zbędnego przedłużania i bez zbędnego pierdzielenia, wracamy z serią memiarzy na główny kanał. No i co, lecimy! Puu! No i dobra, słuchajcie, widzimy się na WoW Bambik WoW. Pamiętajcie, że jeżeli ktokolwiek z was jeszcze nie jest na naszej grupie memiarzy, wbijajcie pierwszy link w opisie. Macie właśnie linka do naszej grupy. Jesteście mile widziani, bo już dobijamy do 50 tysięcy członków, brakuje nam 3000 osób, więc... Czemu poza... Nie, jestem debilem. Szymon Ciesielczyk! Hej Ferb, chyba wiem, co będziemy <laughs> dzisiaj robić.
Hej.
Ale ten mem jest zły, o nie. Ale ładnie wykonany całkiem, całkiem spoko te twarze wklejone do tych skinów. Całkiem okej, naprawdę, podoba mi się. A, no i słuchajcie, pamiętajcie oczywiście, że chcę wrócić z płatnymi memami, czyli 1000 fałdolców dla najlepszego mema w odcinku, ale pamiętajcie, musimy wrócić do 15 tysięcy wspierających, tak jak kiedyś byliśmy, to jest taki mój próg, więc pamiętajcie, kochani, że jeżeli jeszcze tego nie robicie, a macie ochotę, wpisujcie kodzik Nitashi Podłoga w sklepie. Kiedy laska 10 na 10 mówi, że lubi wysokich facetów. Boże, to jest zdjęcie z eventu. Chłopak podszedł, że chciałby zdjęcie ze mną, a był tak wysoki. I słuchajcie, ja mam 1,80 m. A ja przy nim to byłem pierdek, nie? No to musiałem, wiesz, no trochę tak... No. Dacjan Radecki, moi drodzy, sklepowa sadyba wróciła do gry. Aha, że spoko, sklepowa sadyba wróciła do gry, a wraz z nią niespodziewanie wróciły biesy. <laughs> Ej, no świetny jest ten mem. Jakub Kochan, proszę bardzo. Budowanie, strzelanie, tryhardy. Budowanie, strzelanie, tryhardy. <laughs> Mech. <laughs> Jezus, dlaczego te memy są takie śmieszne? Ja pierdykam. Ej, genialne są te memy. Szymon Skraba, kolejny mem, ale tego już mema widzieliśmy, że teraz bardzo proszę tu ładnie wkleić bana i kolega dostaje bana. Puu! Jeżeli chciałbyś po banie wrócić do grupy, to musisz wysłać 10 zł na jakąkolwiek organizację charytatywną i wysłać do mnie na fanpage'u screena z potwierdzeniem, że wysłałeś dyszkę na jakąkolwiek organizację charytatywną, tak jak już powiedziałem, i wtedy otrzymujesz unbana. Igor Harat, powie mechy są spoko, mapa jest już nudna, na szczęście jest zdrowy, o Jezus. Jakie to jest zło! Czemu to ma tylko 1100 reakcji? Czy to zasługuje na 5000, jak nic, albo nawet więcej. Szymon Bobrowski! Kiedy tłumaczysz mamie, że grę online nie da się zapauzować, dobra mama jeszcze <laughs> raz na spokojnie. Ale powiem wam, że miałem to samo z moją mamą. Naprawdę, moja mama No jest kochaną osobą, ale no tak nie potrafiła wejść do świata gry. Ona nie rozumiała, że ja nie mogę podczas rankeda w Lola iść sobie i zjeść obiad, nie? No, ona tego nie rozumiała i tego nigdy chyba nie zrozumie, także no naprawdę szanuję memika, bardzo dobry. Piotr Wziętek, kochani, rekord fragów custom. O nie, to jest <laughs> nawiązanie do mojej serii odcinków z trollowania. Łukasz Smolik, strzelanie, budowanie umiejętności, mech. Okej, spoko. Kacper Klima, ta osoba próbowała blokować twój telefon. <laughs> Świetne! Nie! Świetne! To jest genialne, widzowie! Nie, to jest geniusz. Szymon Bobrowski. Ten mem nie wbije nawet bezpieczny. And that's fact. No, wbił więcej, aczkolwiek spoko, spoko pomysł na wyżebranie łapek w górę od innych ludzi. Co zrobić z mechami, aby nasza gra nie umarła? Usunąć z turniejów, zmniejszyć damage, dodać wskaźnik laserowy. Pracownik miesiąca. Ale to jest w sumie słabe, bo ludzie mówią, że ej, mechy są za mocne, osłabcie mechy albo je usuńcie. Dodajmy celownik laserowy, co może pójść nie tak. Słuchajcie, ale zanim przejdziemy dalej do odcinka, mam dla was bardzo ważną informację. Otóż w tym odcinku możecie wygrać dwa pakiety startowe, te nowe po 15 zł, więc jeżeli macie ochotę, pamiętajcie, kodzik twórcy, czyli oczywiście nitashi podłoga w sklepie oraz pod spodem napiszcie komentarz z waszym nickiem z Fortnite'a. No i to, moi drodzy, tyle, a ja zapraszam dalej do oglądania. No i dobra, słuchajcie, lecimy, lecimy, lecimy. Miłosz Rage oraz jego, gdzie podczas srania woda chlapnie ci w dupę. Aha, fajną minę zrobiłem. W ogóle zróbmy sobie teraz taką fajną kompilację min do odcinków. Uwaga, muszę się tutaj ładnie, o uwaga, muszę się jeszcze przypudrować, czekajcie chwileczkę. O, ładnie tutaj pudrem się muszę, o, cyk. Włosy na żel, psiknę się jeszcze tutaj, żeby jakoś ładnie, kurde, pachnieć, a nie śmierdzić jak jakiś grubas. O, czekajcie, bo tam jeszcze muszę. Ładnie wyglądam, ładnie pachniłem, teraz jestem fotogeniczny, jestem piękny, więc... Aż się zapowietrzyłem. <laughs> Adrian Warszawski. Nie możemy przegrać tej gry. Macie jakieś pomysły? Tryhardujemy, kampimy, jesteś nieudacznikiem. Aha, i za okno. Paweł Żelkowski. Kiedy podbudowuje się za 10 drewna, żeby zebrać 30 stonks. <laughs> Świetny jest ten mem, naprawdę. A ile razy w ogóle jest tak, że podbudowujesz nawet za 100 maców, żeby zebrać dwa drzewa? To jest już najbardziej stonks. To jest już... O właśnie, jeżeli ktoś z was nie oglądał odcinka z trollowaniem randoma, to koniecznie wbijcie i koniecznie go obejrzyjcie, bo naprawdę fajny odcinek z tego wyszedł. Gracze...
Mojego mama.
To czemu go nie oznaczyłaś? Zapomniałaś. Przez 2 tygodnie. A co myślisz o tym memie? Gracze kontra mechy. <laughs> <laughs> Dobry mem. Jak się nazywasz?
Kowalska.
Daria Fikes. Czekaj, bo na razie to ja tu widzę same hejty jakieś ty piszesz. No rzeczywiście, Miśka, to same hejty wrzucasz. O, jest! Nareszcie znalezione. Fortnite Battle Royale sezon 10, dzień pierwszy. Aha, okej, że jakbym zobaczył tego mema 31 lipca, to byłby śmieszniejszy. To było śmieszne 2 tygodnie temu i gdybyś go oznaczyła i napisała hashtag mama zobacz, to bym go zobaczył. Zostawcie łapkę w górę za moje cierpienia na odcinkach. Co to jest za zdjęcie? Oh my god! <laughs> Stream miał być o 10, ale chyba nic z tego. Budziłam go już 3 razy, ale bez efektu. Ej, co to jest za kopalnia wiedzy? Halo! 24 luty 2018, czyli to było, słuchajcie, półtora roku temu. 25 tysięcy subów. Półtora roku wbiliście mi 175 tysięcy subów. Dziękuję wam, kochani widzowie, jesteście najlepsi, kocham was. Jesteście najcudowniejsi. W ogóle fajną mam czapkę, kupiłem wczoraj w TK Maxie. O nie, to jest coś z Metina, ja to muszę obejrzeć, co to jest?
Zobaczymy, o ciul tutaj chodzi. Wszystkie stwory masz na strzała, tylko muszę podejść blisko i musisz trafić w głowę. Aha, no dobra. Obczajmy, obczajmy.
Ta kamerka, 2000 subów.
Jak ty koksu. Dobra, poleci.
Słuchajcie, jakbyście chcieli kiedyś, żebym zrobił wam taki odcinek z oglądania moich starych filmów, dajcie koniecznie znać i pod tym odcinkiem daję wam challenge. 10 tysięcy łapek w górę. Jeżeli tyle wbijecie, to obiecuję wam, że jeszcze do końca wakacji zrobimy sobie taką reakcję na moje stare filmy i obejrzymy jakieś stare odcinki. Co wy na to? Spoko? O, sorry, daleko. No, także co, moi kochani, bardzo wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję oczywiście, że odcinek się wam podobał. Jeżeli tak, strzelcie lajka, pamiętajcie o subskrypcji wraz z dzwoneczkiem. Bardzo wam dziękuję za dzisiaj, trzymajcie się.